W 2007 roku do sprzedaży weszła pierwsza generacja Hyundai'a i30. Mija 5 lat i wchodzi druga generacja tego auta. Mija kolejne 5 lat i oto do sprzedaży wchodzi trzecia generacja Hyundai'a i30. Na razie auto pojawi się jako pięciodrzwiowy hatchback, natomiast w połowie roku do oferty wejdzie również kombi. Dzisiaj przejedziemy się hatchbackiem z zupełną nowością pod maską, benzynowym, doładowanym silnikiem o pojemności 1,4 litra i mocy 140 koni mechanicznych oraz dwusprzęgłową automatyczną skrzynią biegów. Przewidujemy, że w sprzedaży nowego i30 będą dominowały silniki benzynowe 1.4 100-konny i 1.0 120-konny. Ale mimo tego wzięliśmy 140-konne doładowane 1.4, dlatego że to jest całkowita nowość w Hyundaiu. Tego silnika nie było do tej pory w żadnym innym modelu koreańskiej firmy. Jedno, co możemy powiedzieć o tym silniku, to bardzo nam się podoba jego głośność, a właściwie jej brak. Nawet jak się jedzie szybko autostradą w prędkości rzędu 130-140 na godzinę, silnik jest na tyle cichy, że dużo bardziej słychać i wiatr, i opony niż odgłos jednostki napędowej. Poza tym przyspieszenie jest świetne. Przy każdych obrotach silnik świetnie się zbiera. To jest nie tylko zasługa tej jednostki, ale również skrzyni dwusprzęgłowego mechanizmu, który sprawnie przełącza biegi, niezależnie czy się jedzie spokojnie, czy się próbuje jeździć dynamicznie. Podoba nam się wnętrze tego samochodu, dlatego że jest wykończone dobrymi materiałami, choć tu na dole, o ile wygląda dobrze, to jest twarde i łatwo się obsługuje wszystkie przełączniki, bezproblemowa jest widoczność we wszystkich kierunkach. Także podróżowanie jest też relaksujące, dlatego że bardzo wygodna jest pozycja za kierownicą. To nie tylko zasługa regulacji fotela, ale również dwuosiowej regulacji kierownicy. Jedyne, co możemy zarzucić silnikowi, tak nam się przynajmniej wydaje podczas pierwszych jazd, bo szczegółowo sprawdzimy to dopiero w Polsce w czasie testów, Że trochę dużo pali. Niestety 8-8,5 litra na 100 km. Biorąc pod uwagę, że głównie jeździmy poza miastem, to wcale nie cały czas na autostradach, tylko również lokalnymi drogami, to trochę za dużo. Mocnym punktem nowego Hyundai i30 jest zawieszenie. Z przodu zastosowano kolumny resorujące, z tyłu jest zawieszenie wielowahaczowe. Świetnie wybiera wszelkie nierówności nawierzchni. Naprawdę, czy się jedzie autostradą, czy jakimiś lokalnymi drogami o gorszej jakości, auto jedzie pewnie. Co ważne również, pracuje cicho to zawieszenie i nie denerwuje po prostu podczas jazdy. Jednocześnie, kiedy udało nam się szybko jechać takimi łukami dużymi, jakimiś krętymi drogami, samochód naprawdę sprawnie je pokonuje, nadwozie nie przechyla się nadmiernie, no a dzięki temu jazda jest bezpieczna. Dla niecierpliwych, którzy czekali już na nowe i30, mamy dobrą wiadomość. To auto już można zamawiać. Wprawdzie na razie dostępne jest tylko w takich premierowych wersjach Premier Comfort, Premier Style i Premier Luxury. I ceny zaczynają się od 73 900 zł za benzyniaka 100-konnego. Natomiast za diesla trzeba zapłacić minimum 83 900 zł i wówczas jest to silnik o mocy 95 koni mechanicznych. Takie regularne wersje, czyli Classic Plus, Comfort, Style i Premium wejdą do sprzedaży tak około marca i wówczas za najtańsze auto trzeba będzie zapłacić 65 700 zł, natomiast za najtańszego diesla Hyundai będzie sobie życzył 77 tysięcy złotych.